Witajcie kochani, tym razem w odcinku, który wyszedł w sumie przez przypadek. No nie planowałem, że będę nagrywał na ten temat, aczkolwiek sytuacja była taka, że stwierdziłem, że muszę. Mianowicie w dzisiejszym odcinku będzie o pizzerii Joey's. Tak wygląda pudełko tej pizzerii, tu mamy ulotkę. Ogólnie no logo pizzerii jest takie. No i powiem wam, głównie opinia będzie na temat pizzerii, aczkolwiek pizza wiadomo będzie spróbowana. Dziwne byłoby, gdybym tego nie zrobił. Na początek tak. Wiem, że ostatnio w kebabie, gdzie temat był podobny, w sensie oceniałem nie tylko jedzenie, jak i lokal. No w tamtym razem nie rozgadałem się na temat tego, jak wyglądała obsługa, po prostu no nie było nic do zarzucenia, nic nie było nadzwyczajnego, nic nie było, no po prostu w sumie była zwykła obsługa, wszystko było dobrze. Jednak jeżeli chodzi o Joyce'a, no niestety pizzeria uznawana za jedną z najlepszych w Niemczech, jak nie najlepszą. Ceny, zaraz przejdziemy do cen zresztą, ale jak to wygląda? Powiem wam tak, na pięciu ludzi, którzy byli w środku, którzy pracują w środku, nie licząc samych dostawców, na zero klientów przede mną i za mną, ja czekałem na samo zamówienie ponad dziesięć minut. Na samo zamówienie, nie mówiąc już o tym, że kolejny czas wiadomo na pizzę. No pizza nie była robiona jakoś strasznie długo, aczkolwiek no na te zamówienie czekałem, po prostu zero ludzi przy kasie i powiem wam, lepszy numer. Kiedyś już też w tej samej pizzerii byłem, też zamawiałem i była taka sama, była taka sama po prostu sytuacja, że nagle nie ma nikomu zamawiać. Kolejna rzecz, mankament, który mi się nie spodobał, no najpierw skasowano mnie, wszystko ładnie, chciałem zapłacić, no wiadomo, dostaję, to nie będę płacił później, już jak dostanę pizzę, dostaję rachunek, to od razu bym chciał zapłacić. No, mężczyzna stwierdził, że zapłacę przy odbiorze, no okej. Kolejna rzecz, z takich rzeczy technicznych, których po prostu nie byłem w stanie nagrać, czy nie byłem w stanie, nie jestem w stanie teraz wam pokazać. Kolejną taką rzeczą było to, że no praktycznie mało brakowało, żebym się pomylili na trzy euro, oczywiście nie pomylili na swoją korzyść, na moją korzyść, tylko na swoją korzyść, więc mało mnie nie skrojono trzy euro więcej, no niestety trzeba uważać. Przechodząc do samej pizzy, jak ona wygląda, nie, ch- nie chce mi się po prostu robić cięcia, nie mam na to ochoty, zresztą mam mało czasu trochę. Pizza wygląda w ten sposób. Powiem wam szczerze, no jadłem od nich pizzę, ale upewnimy się, jak ta smakuje. Niestety nie wpadli na to, żeby pociąć, chociaż była, było mówione, żeby pocięli.
Co do samej pizzy też wam nie powiem, jaki to smak, bo po prostu zamawiałem indywidualną ekspozycję, czy jak to po prostu nazwać. Jeżeli chodzi o sam smak, jest naprawdę dobra. No trzeba przyznać, że jest dobra, aczkolwiek no obsługa, tak jak mówiłem, wyprowadziła mnie po prostu z równowagi swoim zachowaniem dzisiaj. Już nie mówiąc o tym, że musiałem po prostu czekać chyba, nie wiem, z pięć czy dziesięć minut na to, żeby kasjerka poprawiła stary rachunek, na którym próbowali, że tak powiem, no nie oszukać, ale po prostu, który zrobili błędnie. No niestety to tak wszystko wyglądało, że po prostu, no, pomimo, że ta pizza jest dobra i mogę ją śmiało ocenić po smaku na dziewięć przecinek dziewięć, no bo składniki są naprawdę super, super jest pizza, smak po prostu cudowny, no ale co z tego, jeżeli obsługa jest do dupy. Nie oszukujmy się, no takiej obsługi jeszcze nie widziałem. No nie będę tutaj jechał po czymś, czego nie mam w planach, ale taką sytuację, tego typu sytuację miałem tylko jak na razie w polskim Pizza Hut. Zresztą to z kierownikiem wtedy wyjaśniałem. W ogóle taka na rachunku, tak wygląda rachunek. Powiem wam, taka rozbrajająca rzecz, rzecz, która mi się niezbyt podoba, aczkolwiek no w ogóle to takie trochę dziwne. Na rachunku mamy informację. Szybki i przyjazny kierowca na Basis, czyli Basis jest to coś w podobie połowy etatu polskiego, poszukiwany. No po prostu nie wiem, na co liczą, że jestem, nie wiem, nudzi mi się w domu, przyszedłem kupić pizzę za ponad dziesięć euro i będę pracował dla nich za czterysta na pół etatu. Trochę takie dziwne. Jeżeli chodzi o samą cenę, ta pizza kosztowała mi dokładnie dziesięć dwadzieścia cztery. Jest to chyba najdroższa pizzeria w Niemczech, jeżeli o to chodzi, gdzie pizzę mamy wielkości średniej. Ta duża pizzeria, pizza kiedyś kupowałem, kosztowała mnie ponad dwie dychy. Najeść się tą wielką mogą naprawdę dwie, trzy osoby, ale no ceny wzięte z kosmosu dla porównania, bo wiadomo, to są Niemcy, to trochę inaczej wygląda. Dla porównania w restauracji włoskiej, w sumie takiej bardziej pizzerii włoskiej, gdzie naprawdę wszystko jest pięknie, ładnie, taka pizza kosztuje pięć euro.
Jest naprawdę pizzą, że tak powiem, włoską, a nie europejskim odpowiednikiem, bo to też niestety jest duża różnica. No i dostałem jeszcze tutaj za pięćdziesiąt centów, no dostałem, kupiłem. Chociaż piszę, że dostaje się gratis, to musicie to kupić. Też takie ładne z, z Just Joey'sa, nie? Ten sos pięćdziesiąt centów. Czy w ogóle da się go zjeść? Teraz dobre pytanie. Sos dobry, ale w ogóle nie przypomina czosnkowego. Taka mieszanina keczupu z majonezem po smaku. No niby widać tam jakieś rzeczy wskazujące na to, że nie mamy tu keczupu z samym majonezem, ale smakiem to to przypomina. Jeżeli chodzi o ocenę smaku, to tak jak mówiłem, dziewięć przecinek dziewięć. Śmiało i sos, i pizza, wszystko ładnie, pięknie, ale całokształt był do dupy niestety, nie, już, nie oszukujmy się, no do takiej pizzerii bym drugi raz nie poszedł. Jak dla mnie pracownicy do wyjebania. No i jeszcze tak pozwolę sobie dodać, najbardziej wkurzająca chyba rzecz dzisiejsza w Joyce, po prostu czekając te, nie wiem, trzydzieści minut, jak nie dłużej, bo trochę tam czasu spędziłem, non-stop telefon. Nikt po prostu nie odbierał tego pieprzonego telefonu. Non-stop ten telefon brzęczał. Oczywiście brzęczał w miejscu, gdzie się czeka, a nie w miejscu, gdzie oni robią. No po prostu za całokształt, za cenę, za całokształt, za obsługę. Pomimo smaku, który... No, jak macie smak u mnie dziewięć przecinek dziewięć, no to naturalnie spodziewacie się w najgorszym razie pocisków typu schodzimy do ośmiu z oceną ogólną. Nie. Dzisiaj czegoś takiego nie ma, jeżeli chodzi o ocenę ogólną. Dwa z wykrzyknikiem. I do tej pizzerii na pewno ja osobiście już nigdy nie pójdę. Narka.